Możemy.
Dobrze. Proszę, kochanie, przywołaj do swojej przestrzeni subtelnej duszę Adama. Zapraszamy cię do nas do sesji, piękna duszo. Agnieszka, masz tęczę nad sobą. Przepiękną tęczę. Tego, tego jeszcze nie było, ale dobra, to coś nowego. <laughs> Ja dzisiaj, ja, ja, ja dzisiaj powiem, bo Adama już troszkę znam, ja dzisiaj tu miałam piękną istotę, taką świecącą, że hej, a u ciebie jest nad głową piękna tęcza.
I lecimy dalej. Pięknie. Dobrze, mamy duszę.
Witam się z tobą, piękna duszo. Agunia, jak go widzisz? Powiedz, jak widzisz tego naszego Adasia?
Tak, dusza tutaj dużo chce nam powiedzieć. Jest taka <laughs> otwarta jak i ty.
<laughs>
Także ty od razu nawija, nie? Ona mi pokazuje, pokazuje mi obciążenia, z którymi przyszła dzisiaj. Ale mam taki zrzut, wiesz co? Od razu już ten tu widzę, bo pierw przyszła do mnie z jednym bagażem, a za chwilę ona pokazuje mi się z trochę innym bagażem, znaczy w innym wystroju. I teraz w ogóle ten pierwszy bagaż jest taki, wiesz co? Yy, tu nie chodzi o klauna, ale czasami jest tak, że na pokaz przybieramy pewną maskę. Yy, I ty trochę masz taką energię właśnie, którą próbujesz rozbawić, zabawić, także złą sytuację u siebie w życiu. A pod spodem jak zerkam i pytam twoją duszę, co chce jeszcze mi pokazać, <laughs> to ona mi pokazuje ten prawdziwy bagaż. To jest taka informacja właśnie, tak, która ma potężne przeniesienie na to scalenie, które dzisiaj będziemy na pewno robić. Masz rozdźwięk, to jest konflikt u ciebie potężny. Twoja dusza mi mówi, wiesz, mam takie, co innego robię, co innego myślę, co innego mówię. To jest trochę ochrona też siebie. Chcę, żebyś dobrze mnie zrozumiał. To jest ochrona. To jest niepokazywanie dalej twarzy. Okej? Poczekaj, Gosia, chwileczkę. Bo ona, tu dusza jest bardzo rozgadana i zaraz zobaczymy, co jeszcze nam pokazać.
<laughs> Swoją córkę weź prowadzisz.
<laughs>
Patrz, ją ciągnąłeś, ciągnie, patrz, ją tak z przodu, idź, idź, idź. Idź, także zapraszamy, królewno. Siłą rzeczy po prostu, sorry, to ty rządzisz. Dobrze, rozumiem cię. Tak. Ja mi wszystkich pokazujesz teraz. Okej, dobrze, spoko, żonę tą byłą, tak, prawie chyba. Dobrze, zapraszamy ciebie też. Okej, ogólnie sytuację rodzinną pokazujesz. Tak. Finanse, trochę się zaczęliście chyba martwić nawet.
Aguś, i jakbyśmy pierwsze, jak ty to widzisz tam w przestrzeni, do czego pierwszego cię prowadzi dusza? Do małżeństwa, czy do finansów, czy do, do czakr, do rodu?
Czakry to sobie zostawimy na koniec. To czakry na samym końcu.
Do rodu.
Zobaczymy, co dzisiaj nam się pokaże, bo <clears throat> aktywacja czakr zachodzi w pewnej sekwencji. To nie jest tak, że sobie uruchomimy jakąś czakrę. Natomiast poproszę, żebyśmy, wiesz co, zajęły się pierw tutaj te sprawy na o, mhm.
Rodzinne.
I finanse, popatrzymy, ale tutaj właśnie kobieta, dziecko, tutaj w ogóle.
Dobrze, Agunia. Ja sobie przygotuję tam na odblokowanie jeszcze tej finansów, ale do tego rodu dobrze. Co takiego się dzieje w takim razie tam u Adama? Pokaż nam, piękna duszo, to, co powoduje całą tą sytuację teraz w małżeństwie twoim. W jaki sposób możemy ci pomóc? Pokaż nam podświadomości twoje, nakieruj nas. Jakbyś ich teraz postawiła, Agnieszka, na wprost siebie, to jak to wygląda? Ta żona jest w ogóle odwrócona do niego? Tam już jest po wszystkim.
Poczekaj, sekundka, poczekaj. Dobrze, popatrzymy trochę na wcielenia i później na koniec tej pracy y, y, poprosimy, żeby stanęli dobrze na wprost siebie, tylko że y, wiesz co,
Że, żeby ich odciąć całkowicie, żeby się rozeszli, podziękowali sobie za wspólnie lekcje, że za życie, no ale no dobra.
tak, żeby to faktycznie poszło. Ale poczekam, to jest historia wcieleniowa, więc nie zaczniemy od odcięcia, tylko zaczniemy od zobaczenia, skąd to płynie.
Mhm.
Zobaczymy, gdzie są korzenie twojego bólu, bo już widzę, że wiesz, Czasem jest tak, że tak naprawdę tą swoją prawdziwą twarz chowamy w ogóle całkowicie przed wszystkimi. Tak naprawdę nikt jej tak naprawdę nie zna. Ale dopóki nie jest naruszona taka bariera samorealizacji, samowyrażania, to, to może i gdzieś tam jest to jakieś rozwiązanie. Natomiast widzę, jak przez wcielenia, w ogóle mam takie poczucie, jakbyś przez wcielenia nigdy nie znalazł tak naprawdę takiej, takiej prawdziwej miłości, której mógłbyś się oddać w stu procentach. Mam takie właśnie, że twoja dusza mi pokazuje, jak ona w sumie wędruje przez te wcielenia w poszukiwaniach właśnie kogoś takiego, przy kim mógłbyś spędzić życie. Czasami jest tak, że w pewne relacje wchodzimy, bo wyczuwamy energię, ale my wyczuwamy energię po prostu osoby, z którą się spotkaliśmy gdzieś wcześniej. Widzę, jak w jednym z wcieleń, bo to jest gruba wcieleniowa historia, przysiadasz przy swojej e, z tego wcielenia żonie, ale mam takie, przysiadasz przy niej w sensie, <laughs> bo widzę, jak ją pierw wypatrujesz w ogóle jako dusza. Natomiast y, mam takie poczucie, że na wiele relacji decydowałeś się z tego powodu właśnie, z którego decyduje się większość ludzi, czyli żeby nie być samotnym, a w środku miałeś takie poczucie niedosytu, niespełnienia właśnie. To jest ten moment, w którym zaczynamy tracić siebie gdzieś. Chciałabym się popatrzeć właśnie na ciebie tutaj trochę, poznać ciebie. Hmm.
Ta miłość, którą chcesz otulić córkę, to jest właśnie dlatego takie twoje duże starania, to są, to jest to wszystko, czego ty też nie dostałeś, nie poczułeś, nie odczułeś. To jest tak, jakbyś ten głód z tych wszystkich wcieleń, który gdzieś ciągniesz za sobą, próbował zaspokoić. Właśnie, żeby chociaż następne pokolenie miało, masz bardzo dobre serce. Bardzo dobre. Szczere takie, dlatego tak się pochowałeś, poukrywałeś. Widzę, jak rozdziera cię ten ból. Dlatego odważyłeś się nam o tym powiedzieć. Twoja dusza też jest właśnie tymi poszukiwaniami wyczerpana. Poczekaj, zobaczymy w tym miejscu, dlaczego tak szukasz, o co chodzi. Mm. Wiesz, Adam, jesteś taką istotą, która jest taką <laughs> wspaniałą, masz energię. Natomiast dzisiaj się troszeczkę uziemimy też w tym wszystkim. Ponieważ masz takie, wiesz co, ten twój niedosyt płynie z tego, że <clears throat> ty jako ten wolny duch czujesz się trochę ograniczony jakby też tymi ziemskimi warunkami. I one nie do końca ci współgrają. I to jest tak, jakbyś w tych kobietach szukał takiego drugiego wcielenio, wcie, wcielonego anioła. Wiesz co, na ziemi te wibracje są troszkę inne. To nie jest tak, że masz zrezygnować ze swoich poszukiwań, bo twoja dusza ma znaleźć ukojenie. Ale też masz postępować zgodnie z prawdą swojego serca, czyli właśnie to nie chodzi o to, żeby za wszelką cenę mimo wszystko gdzieś wypełnić tą pustą przestrzeń. Nikt ci tego nie wypełni. Tak? Nie wchodź nigdy na siłę w takie rzeczy. Tak? Bo wtedy wcześniej czy później przepracowujemy to po prostu. Hmm? Hmm. Bo mam takie poczucie, że po prostu ty czasami funkcjonujesz na tak wysokiej wibracji, że Tak jakby to zejście do tych ziemskich spraw, też tematów i do tej rzeczywistości jest dla ciebie takim gruchnięciem jak tego Ikara, nie? Mitycznego. Tak? I, i to jest to zderzenie się twoich takich wewnętrznych, użyję słowa oczekiwań, ale takiej wewnętrznej twojej prawdy bym powiedziała tak naprawdę, tak? Z tym, co, co masz. Wiesz, są, są takie dusze wśród nas, które naprawdę w swoim otoczeniu potrzebują bardzo wyjątkowych osób. I są takie, znajdziesz taką, tylko nie idź na kompromis życiowy, Adaś. Znajdziesz taką, bo jest taka dusza jak ty, tak? Otwórz się po prostu na to. Natomiast chcemy, żebyś to zauważył też dzisiaj, bo ta twoja dusza trochę tak krąży, bo ona tak jakby, hmm, wiesz, ty masz zejść na ziemię, dlatego masz tak dużo tych spraw teraz, tak? Takich konkretnych, bo ty masz zejść na ziemię, pozałatwiać swoje sprawy, poukładać życie i stanąć twardo na ziemi. I wtedy będziesz, tak, tą ostoją, tak, dla swoich najbliższych. Będziesz tym ojcem, mężem, tak, opiekunem, nie? Tutaj energetycznie po prostu poprowadzimy to, tak jak nas dusza prowadzi. Bo masz takie trochę niespełnienie, ono jest tam na ziemi, ale właśnie chodzi o to, że jak czujesz taki niedosyt mamy, że źle się czujemy na ziemi, że coś nie tak, to znaczy, że czegoś nie przepracowaliśmy. To znaczy, że nie czujesz się w sobie, w swoim życiu, w swoim ciele jak w domu. Do takiego poczucia tak naprawdę dążymy w pracy duchowej. Bo to nie jest tak, że gówno się nie przytrafia, żebyś to też usłyszał. Tylko chodzi o to, <laughs> w jaki sposób ogarniemy ten temat, nie?
Rozumiem, tak. A czy mogli, możecie mi powiedzieć, na czym polega nie wchodzić w kompromis z tą bratnią duszą, że tak powiem? W jakim sensie nie wchodzić w kompromis?
Już ci odpowiadam. Poczekaj, połączę się z twoją duszą, bo ona mi sobie sczyta z paru przestrzeni. Wiesz, czasami w wyniku różnych doświadczeń jest w nas pewien rodzaj lęku i strachu. I on jest taki trochę z tyłu ukryty. I my czasami godzimy się na życie z partnerem, którego tak naprawdę nie kochamy, bo czujesz ten niedosyt. My godzimy się na jakąś sytuację, na którą cały krzyczysz nie, tak? Albo grasz dobrze, a wkurw przez ciebie przemawia, tak? Bo ty pod tą łagodnością masz właśnie dużo ukrytego tego gniewu. On nam się teraz zaczyna pokazywać na przykład, nie?
Mm. Co jeszcze mam na myśli kompromis? Wiesz, bo przychodzi mi tak, że chodzi o, wiesz, po, najprościej mówimy, idziesz zawsze za odruchem serca, ale kiedy mierzymy się z życiem, to już wcale nie jest takie oczywiste. Bo czasami musimy bardzo twardo stanąć do sytuacji i to jest właśnie twoje zadanie też, tak? Czy odpowiedziałam na twoje pytanie, czy czujesz jeszcze niedosyt? Bo to czuję jako ten kompromis, który wypłynął mi w tym słowie, tak? Mm, no. Jest takie, wiesz, właśnie takie, wiesz, to jest taka, u ciebie właśnie też dzisiaj będą się unifikować, yy, pracować ze sobą te energie męskie, żeńskie, żeby to się ujednoliciło, żebyś tam, kiedy potrzebujesz być delikatny, bo ty też masz inną energetykę, żebyś mógł być, ale tam, gdzie masz po prostu z pełną mocą stanąć i walnąć w stół, żebyś też po prostu to robił. Zwracałam ci ostatnio też na to uwagę, nastawianie się do takich sytuacji, które mogą ci burzyć po prostu, tak? Twój, twój, twój spokój na skrzydłach twoich. <laughs> Taki widzę wiatr czasami tam burzy ci po prostu tam te piórka. <laughs> Dobrze. Dobrze, to teraz tak, troszeczkę tutaj zobaczyliśmy, bo nie masz jakichś takich, wiesz, masz takie czuje z tych wcieleń, wiesz, ale nie masz jakichś tam historii drastycznych, nie wiadomo jakich. Powiedziałabym, że taka tam, wiesz, zlepek różnych rzeczy, które w tym temacie utkały się w pewne doświadczenie powtarzające się.
Kontraktów już między nie ma żadnych, między nimi, nie? Między jego żoną a nim. Myśmy ostatnio usuwali te kontrakty.
W momencie, jak ich postawimy przy sobie, dobrze?
Okej.
Bo wiesz co, znajdziemy Adama od razu w tej przestrzeni, w momencie, w którym był szczęśliwy i po prostu zadowolony, dobra?
To poproszę cię, Agunia, idź, poszukaj go. Tam, gdzie jest taki radosny, szczęśliwy, gdzie cieszy się życiem, tam idziemy do niego.
Ale tu na ziemi właśnie, tu na ziemi.
Tak, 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 tak.
Ty jesteś taką istotą, która tam dużo, dużo wędrowała w tych niebiańskich klimatach i to jest tak, jak anioł decyduje się na zejście na ziemię, bo anioł może ta podjąć taką decyzję. To on takiego strzała dostaje.
Widzisz, Adasiu?
Tak, tak, są anioły, które mogą po prostu. On nigdy nie może wrócić do anielskiego stanu. Przyjmuje to z całym dobrodziejstwem, włącznie ze śmiercią. Natomiast to jest taki moment, w którym właśnie czuję ten twój ból po zejściu w takiej formie na ziemię w ogóle. To jest ten ból, który gdzieś dzisiaj uwalniamy też, bo jest w nas taki ból istnienia trochę. To jest to rozdarcie.
To jest to rozdarcie po wypędzeniu nas z raju, rozdarcie po opuszczeniu łona matki, rozdarcie jak zszedłeś jako anielska istota. Cię widzę tam, nie? Tam, uu, twoje ziomki tam już nam machają. Zaprosimy <laughs> tutaj. Oni już tam się nam pokazują anielskimi fryzurkami, poważnie. Więc jest nas pewien rodzaj bólu, który nie zależy jakby o nas, od nas jest wpisany po prostu w inne rejony, tak, świadomości zbiorowej, grupowej i w ogóle.
<laughs>
I dzisiaj pozwolimy sobie temu popłynąć dalej, dobrze? Bo czasem nie zdajemy sobie sprawy, a to cię trzyma. To rozdarcie mocno u ciebie jest wyczuwalne. I u ciebie się mocno przejawia relacja z matką i kobietami. Yy, tak, i to, że jakoś tak w tych relacjach damsko-męskich, tak właśnie tutaj, nie?
Hmm.
Mhm. Proszę, Adaś, mów teraz ty. Bo coś przerwałam ci, przepraszam.
Co, coś chciałeś powiedzieć, Adasiu?
I chciałem zapytać, czy tak przy okazji jesteście w stanie powiedzieć, dlaczego ja jak gdyby jako ten anioł zszedłem na ziemię, a bo słyszałem o czymś takim i są różne powody tego. Czy da się y, sprawdzić powód, dla jakiego ja w takim położeniu się znalazłem? Czy to jest jakaś wizja?
W położeniu się znalazłem. <laughs> Przepraszam ten, bo mam bekę, bo to sam podjąłeś taką decyzję, nie? Bo już informacja idzie, nie? Ale tak fajnie, że ty masz taką anielską energię. Co się stało, że się znalazłem w takim położeniu? Przepraszam cię, bo to jest wspaniałe, jesteś cudowny po prostu. Cudowną istotą.
Taki aniołek jest kochany, no.
Wspaniałe. Sprawdzimy, tak? Już zerknę, jeżeli nam pozwolą na to zerknąć, a tak, potwierdzę sobie po prostu informację. <laughs> Ty zawsze byłeś sobą, Adaś. Widzę, jak ty chodzisz jako ten anioł tam i się też nudzisz. Masz taki etap tam po prostu w tym anielskim świecie, że w sumie już wszystko ogarnąłeś, wszystkie światy stworzyłeś, Bóg się zachwycił tysiąc razy twoimi dziełami.
<laughs>
I po prostu jak to ty w końcu mówisz, mua, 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 bo przyszło mi jako pierwsze, chcę doświadczać. I widzę też, jak ty słyszałeś o tym upadku anioła, bo jest taki moment, że czasami anioł tak mocno spada, że nawet sobie rozcina coś i pierwszy smak krwi czuje, jak czujesz wtedy przy tym upadku, wiesz? Niesamowite. I płynęła mi informacja, chciałem doświadczać i potwierdzam to. Był moment, w którym już po prostu tak tam poogarniałeś wszystkie klimaty, że słyszałeś o tej wspaniałej ziemi i mówisz, chcę doświadczać, chcę żyć w pełni. I dlatego masz taki niedosyt, bo ty do dzisiaj jakbyś Czy miałeś etap, bo zaraz tam pójdziemy, natomiast przez długie wcielenia widzę cię, jak błądzisz w poszukiwaniu tego, żeby zaspokoić ten swój głód. To jest ten moment. Dlatego zadałeś mi to pytanie. Bardzo ci dziękuję, bo to jest ci potrzebne. Jeszcze jakieś ci krąży?
Szczerze przyznam, to co mówicie cały czas rzeczywiście czuję, że tak jest. Naprawdę, tak.
Powiem tak, sprawdź to, tak?
Na...
Powiem tak, ja nie potrafię ci powiedzieć, po prostu jest rodzaj przepływu, który jest. Doświadczamy go, tak? <laughs> Bez względu na to, co tam, nie wiem, się mogłoby wydawać. Zawsze proszę sprawdź, zweryfikuj. Jeżeli kiedykolwiek potwierdzisz jakąś z tych informacji, które usłyszałeś w innym źródle, to to za ciebie zawsze będzie potwierdzenie, aha, bo tak se weryfikujemy czasem, nie? Natomiast wiesz co, też pamiętaj, że twoje ciało fizyczne reaguje na prawdę i fałsz. Nie, tylko naucz się obserwować, jak cię ludzie okłamują. Zwróć uwagę, czy się kurczysz, to już jest reakcja ciała fizycznego na kłamstwo. Czy rośniesz, tak jak właśnie serduszkami kończyliśmy ostatnie spotkanie, wszyscy rośliśmy, tak, bo energia w ogóle szła, nie?
Ja wam powiem szczerze, że jak widzę y, jakąś kłótnię, coś złego między ludźmi, szczerze przyznam, czuję taką negatywną energię, źle mi z tym. Jak widzę, ludzie się kochają, godzą, uśmiechają, ja od razu z miłością na nich patrzę i to jeszcze bardziej pobudza, że, to, że widzę takich ludzi i widok takich kochających się ludzi, szczęśliwych, podbudowuje, staje się, że, staje się jeszcze większy, a jeżeli ja, ja mam jakąś w tym zasługę, to tym bardziej się jeszcze bardziej buduje.
Ale żeś głęboko, Adaś, nas zaprowadził. Pięknie, uwielbiam takie podróże.